Witam serdecznie, witam w kolejnym vlogu, w którym podsumowuję całą sprawę związaną z moim komputerem. Jak wiecie, odebrałem swój komputer z serwisu po miesiącu, po czterech tygodniach dokładnie, a, kiedy tego komputera nie posiadałem i nie byłem w stanie niczego nagrywać. A, i udało mi się go w końcu odebrać. A, historia zatoczyła koło i mam cały sprzęt w jednym kawałku, działający i trzymajcie kciuki, żeby było dobrze. Właściwie to się tak, nie wiem, to jest figa z makiem, nie? Tak, tak się trzyma kciuki chyba, nie? Tak. Krótka powtórka z historii. Wyglądało to w ten sposób, że miesiąc temu mniej więcej zauważyłem znaczny spadek wydajności w Heroes of the Storm i nie tylko, również w używaniu komputera tak po prostu na co dzień. A, a następnie zbadałem również temperatury przy pomocy programu M S I Afterburner, w którym to programie temperatura mojej karty graficznej, słuchajcie, wynosiła bagatela dziewięćdziesiąt pięć stopni Celsjusza. Prawie można byłoby ugotować wodę, a na pewno można by coś usmażyć sobie na tej karcie graficznej. W związku z tym zaprowadziłem mój komputer do serwisu, oni to wysłali właściwie do salonu, oni z salonu wysłali to do serwisu i z tego serwisu po dwóch tygodniach odebrałem komputer. Wziąłem komputer do domu, podłączyłem kabelki wszystkie, które trzeba, próbuję go odpalić i wszystko działa, świeci się tam w obudowie wszystkie lampki, diody i tak dalej. No tylko obrazu trochę nie ma na ekranie i tak coś, coś nie pasuje, no. Myślę sobie, może jestem tak głupi, że nie wiem, jak podłączyć kable do monitorów. Ale nie. Okazuje się, moi drodzy, że a, komputer jest jednak niesprawny. Zawożę go z powrotem do salonu, w którym to salonie panowie na miejscu stwierdzają, że faktycznie jest komputer A niesprawny, a B, że na płycie głównej a, slot P C I Express, do którego jest podłączona karta graficzna, jest naderwany, oderwany, parę pinów od końca tego slotu po prostu no, uległo uszkodzeniu i w związku z tym ta karta prawdopodobnie nie styka w pełni, e, do płyty głównej i nie jest w stanie przesyłać, e, obrazu. W związku z tym komputer został zapakowany ponownie przy pomocy tego kartona, który tu gdzieś widać z tyłu, o, o tu, tak, i został wysłany ponownie do tego serwisu. W serwisie stwierdzono, że moja płyta główna, którą posiadałem, a była to płyta Gaming dziewięć A C od M S I-a, a, która jest w architekturze Z dziewięćdziesiąt siedem, niestety jest już niedostępna nigdzie i faktycznie zweryfikowałem tą informację sam, sprawdzając różne sklepy, ale także pytając po prostu a, przez profil, przez fanpage M S I, a, Gaming na Facebooku, dostałem odpowiedź, że faktycznie po prostu płyty, a, od tej firmy, od tego producenta na Z dziewięćdziesiąt siedem są już niedostępne, po prostu. W związku z tym, co no, no jest problem, bo nie ma zamiennika. I no, jesteśmy w klapce, co zrobić? Od słowa do słowa ustaliliśmy, słuchajcie, że dostanę Taką płytę główną. Tutaj ładnie się teraz to odbija, bo słońce jest na dworze. A, czyli też M S I, więc ten sam producent. Z sto siedemdziesiąt A Gaming M pięć się ta płyta nazywa. A, no i jest tam oczywiście fajna i tak dalej. Mniej więcej parametry ma podobne do tej mojej poprzedniej płyty. Nie ma jedynie modułu Wi-Fi, ale to nie jest jakiś tam aż taki istotny problem. Wspiera również S L I, jakbym bardzo chciał drugą kartę graficzną dokupić, ewentualnie przetestować to i tak dalej. Ale to, co jest najistotniejsze, to być może ktoś już zauważył. Jak nie, to teraz może chwilę przewinąć do tyłu i się zastanowić, co nie gra? Co nie gra w tej konfiguracji? Ano nie gra to, a, że moja poprzednia płyta była na Z dziewięćdziesiąt siedem, a ta płyta ma socket Z sto siedemdziesiąt A. Co powoduje, że mój procesor, w którym był Intel i siedem cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt, dobrze pamiętam? Eee, cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt K jest niekompatybilny, ponieważ jest na inny typ gniazda niż ta płyta posiada. Oraz moja pamięć RAM była pamięcią D D R trzy, a ta płyta wspiera D D R cztery. Co teraz? Komputronik, czyli sklep, w którym kupowałem komputer i no, w którym serwisie no, niestety niefortunnie został ten komputer uszkodzony, zaproponował, co następuje. Po pierwsze, dadzą mi tą płytę główną, a ponieważ ta płyta główna posiada inny socket, to również wymienią procesor na i siedem sześć tysięcy siedemset K oraz wymienią trzydzieści dwa gigabajty ramu pamięci D D R trzy, który posiadam, na RAM w tej samej ilości, tej samej firmy zresztą, czyli G-Skill. Nie wiem, czy to się czyta jako Good Skill? Chyba tak, nie wiem. W każdym razie ta sama firma, a, ale po prostu D D R cztery. A ponieważ jeszcze ta płyta główna nie posiada karty Wi-Fi, która była wbudowana w moją poprzednią płytę główną, to jeszcze mi dorzucili moduł a, zewnętrzny do obsługi sieci bezprzewodowej. W związku z tym mam tak naprawdę komputer, można powiedzieć, że zupełnie nowy <laughs> w efekcie. E, dlatego, że te komponenty tak naprawdę, które otrzymałem w zamian a, za uszkodzony komponent i niekompatybilne komponenty, są z roku dwa tysiące piętnastego, mniej więcej z połowy. Ja kupowałem komputer, to była końcówka dwa tysiące czternastego, no, listopad mniej więcej dwa tysiące czternastego, więc można to traktować jako pewnego rodzaju upgrade. A ja oczywiście się cieszę z tego, że udało się całą tą sprawę rozwiązać, rozwiązać pomyślnie i w efekcie ja posiadam komputer z powrotem u siebie w domu, jak już widzieliście po w pierwszych odcinkach, które się pojawiły gdzieś tam na moim kanale z powrotem na YouTubie. I mogę też na nim pracować po prostu, tak? Normalnie pracować na komputerze stacjonarnym, a nie na moich laptopach, na których są małe ekrany, jest to bardzo niewygodne i, i naprawdę jest to duża różnica i dużo większy komfort po prostu pracy na desktopie. Jaki z tego wniosek? Na koniec, no wszystkie historie mają szansę zakończyć się happy endem. Ten happy end tutaj również miał miejsce.
za co bardzo dziękuję oczywiście wszystkim stronom, które były w to zaangażowane. I dziękuję również Wam za to, że cierpliwie czekaliście, aż wrócę na internety, tak, na YouTube tak zwane. Gdzieś tam próbowałem coś w międzyczasie działać, jakieś tu czytanie etykiet, coś tam z Xboxa próbowałem nagrać, ale to jednak nie to samo, jednak ja preferuję Hearthstone'a, preferuję Heroes of the Storm, a tych gier nie byłem w stanie nagrać, po prostu nie posiadając komputera stacjonarnego. A teraz się to zmieniło i uwaga, i uwaga, słuchajcie, moja karta graficzna, która w pierwszej kolejności została zgłoszona jako popsuta, w tej chwili pracuje przy maksymalnym obciążeniu, jak odpaliłem test trzy D Marka, w siedemdziesięciu dwóch stopniach Celsjusza. Czyli dokładnie w takiej temperaturze, jaka jest temperaturą referencyjną podaną przez Nvidię a, jako temperatura pracy tejże karty graficznej przy obciążeniu, przy maksymalnym obciążeniu tej karty. W związku z tym a, jakby wydaje mi się, że przyczyną w ogóle tego, że ta karta przestała działać, było to, że chyba ten po prostu slot P C I Express już był uszkodzony w tamtym momencie, ale jeszcze nie na tyle, że był w stanie przesyłać ten obraz. A jak wzięli do serwisu, podejrzewam, że wyjęli tą kartę, przetestowali, czy działa, stwierdzili, że działa, wsadzili z powrotem i w tym momencie ten slot dostał już zupełnie po, po głowie i, i już nie działało nic. W związku z tym wydaje mi się, że te spadki wydajności, które były obserwowane miesiąc wstecz, właśnie wynikały z tego, że ten y, slot P C I Express na płycie głównej po prostu uległ uszkodzeniu. Także no, wszystko dobre, co się dobrze kończy, masło maślane, ale właśnie tak to wygląda. Mam nadzieję, że e, od tej pory będziemy już dalej sobie sprawnie tutaj działali na YouTubach i jak najmniej oczywiście tego typu wypadków. Nikomu nie życzę, bo, bo to nie jest fajne. A, a mam nadzieję, że Wy oczywiście będziecie dalej mnie tutaj subskrybować na YouTubie, będziecie mnie followować na, na Twitchu, chociaż tam streamy, no były z Xboxa dwa streamy, ok. I oczywiście lajkować mój fanpage na Facebooku. A, i oczywiście zostawicie mi mnóstwo łapek w górę, żeby mnie zmotywować do dalszej pracy. Oczywiście, chociaż ja jestem zmotywowany, bo chociażby widać to po tym, że już dwa filmy są, trzeci jest na jutro już zaplanowany na Wielkanoc i, i w ogóle no, będzie ten kanał odżywał dzięki temu i mam nadzieję, że w związku z tym również a, wy, moi drodzy widzowie, będziecie mnie subskrybować i będziecie oglądać moje materiały równie chętnie, jak to miało miejsce przed całą tą sytuacją. Tyle z mojej strony, mam nadzieję, że się Wam ten materiał podobał i że Wam się to podsumowanie również podoba. Ja tu się chciałem postarać o to, żeby to było po prostu jasne i klarowne dla Was, co się stało, a my się jak zwykle widzimy w kolejnym odcinku Nieporadnika. Na razie!